Siemanko widzowie, dzisiaj sobie zagramy Honey Drop w kosmosie. Nie mogę się już doczekać, dlatego my czym prędzej wchodzimy sobie do gierki. I w tej oto gierce właśnie będzie Honey Drop, ale w kosmosie. Ja jeszcze nie grałem w to, ale myślałam, że na odcinku raczej to sobie zagram. Dlatego y, musimy spróbować sobie. Na razie to nam y, Space Drop tutaj jest i podobno, że są takie trzy y, Space Dropy. Dobra. Jest, wow, jaka to jest grawitacja. Ale fajna mapa. Ej, jestem tutaj przez pięć minut, a już mi się chyba najbardziej podoba. O wiele lepsze niż ten Honey Drop zwykły. Ale właśnie tutaj nie wiem czemu, ale zacząłem używać zaczepek. One się... Ej, bo chyba one się przydadzą, bo ten, bo jak na przykład będę potrzebować, to wtedy się mogę zaczepić. Zobaczymy. Ale dobra, pierwszą rundę wytrwaliśmy, dlatego ym, musimy wytrwać teraz drugą. I moim celem będzie oczywiście wygrać w tym Honey Dropie, ym, kosmosie. Yy, o, ej, czy mi się wydaje, że teraz jest Space Drop i więcej o? Ch- chyba, chyba nie, chyba tak faktycznie jest, że jest więcej o. O, to nie użyłem zaczepki. O, o. Ej, ju, ej, już myślałem, że spadnę. Już myślałem, że spadnę. Okej, i teraz znowu myślałem, ale dobra. Tu. Teraz tu. Sorry, że tak cicho, ale takie mam skupienie. I tu. Jeju, ale tutaj jest dużo tych klocków. O, i teraz mi się przydała na przykład zaczepka. I teraz o, w tym miejscu. O, i przeszliśmy. Także fajnie. Yy, teraz musimy yy, dojść do finału. Znaczy, doszliśmy już do finału i teraz musimy tylko wygrać. Jeżeli uda mi się wygrać, to będę, to otworzę, nie wiem, dziesięć spinów epickich, czy tam czegokolwiek. Jeżeli mi się uda wygrać. Z radości. Ej, teraz to już na serio, tutaj jest więcej o. Drop. Yy, dlatego. I w ogóle mniej tych, yy, tych, jak to nazwać, yy, pomarańczowych kafelków, bo na początku było ich dużo, na trzydzieści dwie osoby. A to może dlatego to jest tak, że, że im mniej o, tym więcej kafelków, bo teraz jest dużo o i mało kafelków, a wcześniej było tak porówno. Na początku było mało o, a było... O nie! Bo się zagadałem, a teraz spadłem. O rety, nie. No dobra.
Teraz weźmiemy sobie specjalnego skina na kosmos, który był za darmo. Właśnie, gdzie on jest? O, ten. On jest ładny. On właśnie jest za darmo, dlatego teraz mi się wydaje, że raczej nam się uda. A ja już przechodzę do gierki magicznie i w tym momencie musimy... Yy, teraz, teraz tym skinem może nam się uda. Może on lepiej będzie działać. Tak mi się... Nie wiem, czym się wydaje. Pewnie mi się wydaje, ale tak fajnie mi się gra w kosmosie tym skinem. W sensie, że lepiej się czuję. Tak jakby. Że tak idealnie to pasuje. Tu. O, i teraz mi się przyda... Uha, what? Tak, tak to działa? Wow, a co to jest za trampolina jakaś? O, ej, czemu ona tam latała? Jakieś U F O. Dobra. O, i przeszliśmy, ale czemu tylko czternaście na czternaście? Nie powinno być szesnaście? Mm, dobra, nieważne. W każdym bądź razie wszyscy przetrwali, co mieli przetrwać. Mm, bo już myślałam, że będzie o dwie osoby więcej czy mniej. Ale dobra, teraz mam space drop. Gotowi? Start! Dobra. Od razu sobie lecimy tutaj. O. Ledwo, ledwo. Teraz tu. Ojejku, ej, to było ryzykowne. Tutaj akurat zaczepki nie powinienem użyć, bo to było ryzykowne. Ej, co ten ziom robi? O nie. Ej, uda mi... Nie! O, o. Zagapiłem się na tego zioma. Bo on coś robił. Ale dobra. O, mamy ten Stable Tokensy. One się tak nazywały. W każdym bądź razie teraz możemy w takim razie sobie zakręcić epicką skórką, bo czemu nie? I mam nadzieję, że nie będzie duplikatu, bo ja bym wolała jakąś legendę, coś specjalnego, a nie cały czas tylko te duplikaty i duplikaty i duplikaty. No i super, kolejny duplikat. A nie! Ej, to nie duplikat, ja myślałam, że już go mam. Serio, myślałam, że już go mam. No trudno. Baby Dolla mam. Tego pewnie, tego nie mam, ale pewnie jakbym zakręcił, to i tak bym nie trafił. A my już przechodzimy do gierki i w takim razie musimy tu... Ojejku, nie ruszyłem się. Nie zadziałało mi ten yy, sterowanie. Nie zadziałało. Jakbym miał jakiegoś laga. Ojejku, tutaj dobrze użyłem akurat zaczepki, bo było już na styk. O, i tutaj tak samo.
Teraz trampę. I z trampy na... O nie. Ej. Ej, było takie było tam zamieszanie. Ale dobra. Przeszli wszyscy, co mieli oczywiście przejść. A teraz musimy yy, dalej. Yy, będzie ten Honey Drop. Więcej o. No i dobra. Muszę to przetrwać, aby dojść do finału. Bo naprawdę, ja bym tak chciał dojść do finału i w końcu wygrać na tym Honey Dropie. Ej, jakoś przyzwyczaiłem się do mówienia Honey Drop. Chwila, a to jest... To, to jest Honey Drop? Chwila, bo się pogubiłem. A wcześniej ten takie żółte to jak się nazywało, bo nie pamiętam. Honey też chyba Drop. A to nie powinno być Honey. A nie, to jest Space Drop. Ja. To ta mapa się nazywa Space Drop, a nie Honey Drop, bo ja nie wiedziałam, co ja w ogóle mówię, że to nie pasuje. Ej, akurat było Space Race obok y, Space Dropu. Jeju, ej, dziwnie mi się teraz mówi. Dobra. I doszliśmy do finału tak w ogóle, bo się jak zwykle zagadałem. W takim razie musimy pyknąć tu. Teraz tu. Teraz tu. Ale ładny ten skin. On tak idealnie chyba pasuje nawet. Bo chyba woda i w ogóle to takie w kosmosie takie, nie wiem jak to nazwać, takie bąble, że, że tak powiem. Idealnie pasuje nawet. Ale dobra, my się musimy skupić na naszej gierce, żeby w końcu wygrać. Nie zadziałał mi skok, nie zadziałał mi skok. Mm, ale dobra. Teraz tu. Teraz tu. Jest dużo nawet tych kafelków. Taki. I teraz tutaj. I na trampolinę. Uda się, uda się. Udało się, udało się. O, o. Dobra. Tam jest jakiś banan. Ej, jestem już z tym bananem. Może mi się uda wygrać. Muszę teraz się skupić. Teraz full skupienie, żeby wygrać.
O, o, co ja narobiłem? Nie? O nie! Ej, um, no trudno, to nie ja. Niestety nie wygraliśmy, ale było blisko i teraz mam do odebrania taką, y, ten, tego kosmitę. Ale chyba już go mam. Tak mi się wydaje, że już go miałem. Czy ja dostałem za to sta- te tokensy? Ale w każdym razie narka i widzimy się w kolejnym odcinku.